Czy straciłeś swój entuzjazm i radość?
Well, one of the ways that you increase it is by being intentional about being thankful.
Jednym ze sposobów, żeby je odzyskać, jest świadome wyrażanie wdzięczności.
Let's do everything that we do for Him and then aggressively expect great things to happen.
Rób dla Boga wszystko, co trzeba i spodziewaj się, że spotkają cię dobre rzeczy. Dziękuję Ci, Panie, za dzisiejsze słowo.
The word today, we appreciate it so much, and
Bardzo je doceniamy i modlimy się, żebyś pomógł nam zrozumieć prawdziwe przesłanie, które dla nas masz w imieniu Jezusa.
just pray that you'll help us today get the, the real message that you have here in Jesus' name. Has your get up and go got up and gone?
Czy po wstaniu z łóżka tracisz entuzjazm? Bez względu na to, kim jesteś i co robisz w życiu, bez względu na to, czym się zajmujesz, przyjdą chwile, gdy będziesz zmęczony robieniem tego.
No matter who you are, no matter what you're doing in life, no matter what your occupation is, your station in life, there will be times when you get tired of doing it.
Wszyscy myślimy,
See, we all think, well, if I could just do that.
gdybym tylko mógł to zrobić.
Well, if I could just do that.
Chciałbym tam mieszkać.
Well, if I could just live here.
Ale prawda jest taka, że nieważne, co będziesz robił, i tak przyjdą chwile, że będziesz mieć dość.
But I'm telling you the truth, I don't care what you do, there are gonna be times when you get tired of doing it. The only people who succeed in life
Jedynymi ludźmi, którzy odnoszą sukces w życiu, są ci, którzy potrafią robić to, co trzeba, bez motywujących ich emocji.
are those who can do what they know they should be doing without emotion to motivate them. Now, did you hear me?
Słyszałeś?
The only people in life who can succeed are those who can do what they know they need to do without emotion motivating them.
Jedynymi ludźmi, którzy odnoszą sukces w życiu, są ci, którzy potrafią robić to, co trzeba, bez motywacji emocjonalnej.
You know, moms get tired of taking care of kids.
Matki męczy opieka nad dziećmi.
It's not that you didn't want them, but you get tired of taking care of them.
Nie chodzi o to, że ich nie chce, ale opieka nad nimi jest męcząca.
You get tired of cleaning house. You get tired of cooking.
Męczy cię sprzątanie domu.
The kids get tired of going to school.
Męczy cię gotowanie, dzieci męczy chodzenie do szkoły i bycie dziećmi.
They get tired of being kids, you know. Kids want to make more decisions.
Dzieci chcą podejmować więcej decyzji, a dorośli chcieliby mieć dzień lub dwa wolnego od podejmowania decyzji.
Adults want to be, have a day or two where they can make no decisions. I get tired of doing what I do at times.
Mnie też czasami męczy to, co robię.
I love it.
Uwielbiam to, ale
To be honest, you know, I get tired of traveling sometimes.
szczerze mówiąc, podróżowanie mnie czasem męczy.
I get tired of always being in charge of something.
Męczy mnie to, że wciąż muszę czymś zarządzać. Nie mogę siedzieć i patrzeć na kogoś, robiąc to, co robię.
You know, I don't get to sit out there and just look at somebody doing what I'm doing. You, you know, I was I was thinking about you guys when you were worshiping.
Myślałam o was, gdy uwielbialiście Pana.
I saw one woman, she was just into it.
Zobaczyłam kobietę, która się wczuła, ja też.
See, I'm into it, but I gotta also be thinking about what I'm gonna say when I come up here and open my mouth.
Ale zaczęłam myśleć o tym, co powiem, gdy wejdę na scenę.
And, uh, to be honest, we always think we want more of something, but the thing that people don't see is the more you have of anything, the more responsibility that you also have.
Szczerze mówiąc, ludzie zawsze myślą, że chcą czegoś więcej, ale nie dostrzegają tego, że jeśli masz coś więcej, to masz też więcej odpowiedzialności.
And people don't realize when they're asking for things that they're not just gonna get the fun part, they're also gonna get the work part, the responsibility part.
Ludzie nie rozumieją, prosząc Boga, że dostaną nie tylko przyjemną część, ale też odpowiedzialność za to.
You get a bigger house, you're gonna have more to clean.
Masz większy dom, musisz więcej sprzątać.
Amen? Sometimes I get tired of asking people for their money all the time.
Czasem mam dość proszenia ludzi o pieniądze.
But you have not because you ask not, so
Ale nie macie, bo nie prosicie, więc muszę to robić.
this is part of what I need to do. If I want to help people all over the world, then I have to keep encouraging people to help me help those people.
Jeśli chcę pomagać ludziom na całym świecie, muszę zachęcać innych do pomagania tym ludziom. Ludzie chcą w opinii publicznej uchodzić za normalnych.
People in the public eye want to be normal,
A normalni ludzie są rozpoznawani i dobrze znani.
and normal people want to be recognized and well-known. So my point is, is that no matter what your station in life is and no matter what you're doing, please believe me today when I tell you that doing something else is not gonna make you any happier long-term than you are right now.
Rzecz w tym, że niezależnie od tego, na jakim etapie jesteś w życiu i co robisz, proszę uwierz mi, gdy mówię, że robienie czegoś innego w dłuższej perspektywie nie sprawi, że będziesz bardziej szczęśliwy niż teraz. Może teraz marzysz o jakiejś pracy, która przez chwilę uczyniłaby cię szczęśliwszym niż jesteś teraz.
Now, yes, you know, if you got your dream job, that might make you happier for a little while than what you are right now, but you will get tired of doing it.
Ale z czasem też zaczęłaby cię męczyć.
I mean, there are people who just think they've died and gone to heaven when they come to work at our ministry.
Niektórzy ludzie, gdy dostają pracę w naszej służbie, myślą, że umarli i poszli do nieba.
<laughs> And you know what?
I wiesz co?
After about a month, they find out it's a job, just like any other job, that we don't float around on a cloud all day and sing a hallelujah chorus.
Po jakimś miesiącu okazuje się, że to praca jak każda inna, że przez cały dzień nie chodzimy w obłokach, śpiewając Alleluja.
They work for Joyce Meyer, but they never see me.
Pracują dla Joyce Meyer, ale mnie nie widzą.
You see me more on T V than most of those, them do.
Ty mnie widzisz częściej w telewizji niż większość z nich na żywo.
And we expect them to get to work on time. We expect them to work hard.
Oczekujemy, że nie będą się spóźniać, że będą ciężko pracować, mamy różne wytyczne w biurze.
We got different guidelines at the office. And so after all, it just turns out to be a job, a good job, but still just a job that you can get just as tired of.
W końcu okazuje się, że to praca, dobra praca, ale wciąż praca, która też może męczyć.
How many of you ever get tired of doing what you do?
Czy męczy cię to, co robisz?
Well, praise the Lord.
Cóż, chwała Bogu.
Only Mike and Dave didn't raise their hand.
Tylko Mike i Dave nie podnieśli rąk. Dave, czy nigdy nie męczy cię to, co robisz?
Uh, Dave, do you ever get tired of doing what you're doing? He, he really doesn't. He's just like, I, I'm, I think Dave's from another planet, and I just haven't figured out which one yet, but that's all right.
Naprawdę nie? Dave po prostu jest z innej planety. Nie odkryłam jeszcze z której.
All, all the emotion he doesn't have, I've got it for both of us.
Wszystkie emocje, których w sobie nie ma, ja mam za dwoje. Gdy wstajesz rano i czujesz, że brak ci entuzjazmu, musisz go odzyskać.
When your get up and go has got up and gone, you need to get up and get it back.
Nie możesz siedzieć bezczynnie, myśląc, chciałbym czuć się lepiej.
You can't sit around and just, well, I wish I felt better. Or even worse, expecting somebody else to come along and make you feel better.
Licząc, że ktoś się zjawi i poprawi ci nastrój.
God has given us
Bóg dał nam
a free will.
wolną wolę.
We don't have to be the victim of just every feeling and weird emotion that comes down the path at us.
Nie musimy być ofiarami każdego uczucia i dziwnych emocji, które nas ogarniają. Możemy decydować, jak będziemy żyć, wznieść się ponad nie i żyć tak, jak chce tego Bóg, dzięki Jego łasce i Jego miłosierdziu.
We can make decisions about how we're gonna live, and we can get up and live the way that God wants us to live by His grace and by His mercy. Clearly, let me say that we do nothing without God, but at the same time, anything that God has asked us to do, He is ready to help us do it.
Naprawdę nie możemy nic uczynić bez Boga, ale jeśli On o coś nas prosi, to jest gotów nam pomóc. Możemy zrobić wszystko, o co nas prosi. Więc tak, potrzebuję łaski, żeby to robić.
Anything that God has asked us to do. So yes, I do need grace to do what I'm doing, but there's another side of it, which is I already have that grace because God would not ask me to do it and not equip me to do it.
Ale już mam tę łaskę, ponieważ Bóg nie poprosi mnie o zrobienie czegoś, do czego mnie nie uzdolni. Bóg uzdolnił cię do zrobienia wszystkiego, o co cię kiedykolwiek prosił.
Anything that God has asked you to do in your life, you are equipped to do it. So stop saying this is too much for me, I just can't handle this.
Więc przestań mówić, to dla mnie za dużo, nie dam rady.
I said stop saying this is just too much for me, I can't handle this.
Powiedziałam, przestań mówić, to dla mnie za dużo, nie dam rady. Powiedziałam, przestań mówić.
I said stop saying, <laughs> Nothing dead praises God.
Nic, co jest martwe, nie chwali Boga.
Psalm one fifteen, seventeen.
Psalm sto piętnaście, siedemnaście.
I want you to see that this is actually in the Bible.
Chcę, żebyś zobaczył, że te słowa naprawdę są w Biblii.
Psalm one fifteen, verse seventeen.
Psalm sto piętnaście, siedemnaście.
I love this scripture. It says a lot.
Uwielbiam ten fragment, mówi tak wiele.
The dead praise not the Lord,
Umarli nie chwalą Pana,
neither any who go down into silence.
ani nikt, kto zapada w milczenie.
So we're gonna talk for a few minutes about some dead things and learning how to discern when something is dead and when it's full of life.
Przez kilka minut porozmawiamy o martwych rzeczach. Dowiemy się, jak rozpoznawać, kiedy coś jest martwe, a kiedy jest pełne życia.
What about continuing to do things that God got finished with a long time ago?
Co z ciągłym robieniem czegoś, co Bóg dawno zakończył?
You know, there's a kind of a rule of thumb.
Jest takie przysłowie, jeśli koń nie żyje od dziesięciu lat, czas zejść z konia.
If the horse has been dead ten years, it's time to dismount.
Bóg zawsze się porusza, płynie.
God's always moving, he's flowing, and, you know, sometimes something is perfectly right for this time frame in your life, but now just out of habit or whatever, sometimes we don't even know why, you know, we're still trying to do this same thing another ten years down the road, and it's just, it's dead, it's mm, mm, mm.
Może coś było właściwe w pewnym okresie twojego życia, ale teraz, może z przyzwyczajenia? Czasem nawet nie wiesz czemu próbujesz to robić przez kolejne dziesięć lat. To jest martwe. Nie rozumiem, co jest nie tak.
Well, I don't understand what's wrong. Well, maybe God got finished with it a long time ago, and you're not finished with it yet.
Cóż, może Bóg to zakończył już dawno temu, a ty wciąż nie skończyłeś.
Maybe God's trying to do a new thing. I tell a story sometimes, and this is actually a true story about a, a, a guard
Może Bóg próbuje zrobić coś nowego. Czasem opowiadam pewną historię, która jest prawdziwa, o straży w zamku, która stała w jednym miejscu
a castle that stood in this one spot twenty-four hours around the clock.
przez dwadzieścia cztery godziny na dobę.
They had a guard that stood there guarding what?
Po co?
Nobody knew.
Tego nie wiedział nikt.
So somebody got curious enough to check into, what is this guy doing here?
Ktoś był na tyle ciekawy, żeby sprawdzić, co ten facet tu robi. W końcu się okazało, że królowa zasadziła tam krzew różany i nie chciała, żeby został zdeptany, dopóki się dobrze nie zakorzeni.
Well, as they checked back far enough into history, at one time, one of the queens had planted a rose bush there. And she didn't want it to get trampled until it got well rooted, so she put a guard there to guard it.
Więc stawiała straż, która miała go pilnować. Teraz.
Now, like a hundred years later, a guard is standing there round the clock guarding nothing,
Podobnie jak sto lat temu strażnicy nadal tam stoją. Niczego nie pilnują. Robią to tylko dlatego, że zawsze to robili.
simply because that was what they had always done.
Nie interesuje mnie, jak długo coś robisz.
I don't care how long you've been doing it, if it doesn't have life in it, you need to learn to know when you're touching death and when you're touching life.
Jeśli nie ma w tym życia, to musisz się nauczyć, kiedy dotykasz śmieci, a kiedy dotykasz życia.
Amen? Because nothing dead praises God.
Bo nic, co martwe, nie chwali Boga.
Our dead works don't praise God.
Biblia mówi wiele o martwych uczynkach.
The Bible talks a lot about dead works.
Co to są martwe uczynki?
What's a dead work? It's a work that's not working.
To czyny, które nie działają. To ja, gdy próbuję wykonać pracę Boga.
It's me trying to do God's job.
To ja, gdy realizuję swój plan, licząc, że Bóg go pobłogosławi.
It's me making my plan, expecting God to bless it.
On jest autorem i dokończycielem.
He's the author and the finisher.
A jeśli nie jest autorem czegoś, to nie mam obowiązku tego kończyć.
And if he doesn't author a thing, he has no obligation to ever finish it.
Ty zaczynasz, ty kończysz.
You start it, you finish it. Amen?
And last night when we were having true confession, I told you that one of my sins the last two weeks was starting this big thing, getting a bunch of people involved, and then realizing that I didn't have peace.
Ostatniego wieczoru coś szczerze wyznałam. Wyznałam ci jeden z moich grzechów. Jeden z grzechów. Gdy zaczęliśmy to przedsięwzięcie dwa tygodnie temu,
And then I realized I never asked God about it.
zaangażowaliśmy wielu ludzi, a potem nie czułam pokoju i zrozumiałam, że nie prosiłam o to Boga.
Acknowledge God in all your ways, and he will direct your path. And sometimes God, it may be okay, something that we're doing, but God gets a little insulted when we leave him out.
Myśl o Bogu na każdej drodze, a On cię poprowadzi. Czasami Bóg może robić coś dobrego, ale obrażasz Boga, kiedy Go odrzucasz.
One of the wisest things to do is to just consider God, to consult him.
Najmądrzej jest wziąć Go pod uwagę, skontaktować się z Nim, czy chcesz, żebym podążał tą drogą.
Is this the way that you want me to go? Now, depression is a type of deadness.
Depresja jest czymś martwym.
I think we can all say that.
Myślę, że wszyscy to przyznamy.
Anybody here who's ever been depressed for even a half a day, you know that there's no worse feeling.
Ktoś, kto był przygnębiony chociaż przez pół roku, wie, że nie ma gorszego uczucia.
You have no desire to do anything.
Nie mamy ochoty na nic.
Thoughts are dark and negative.
Twoje myśli są mroczne i negatywne.
And you know, when David was depressed, the psalmist David, King David, when he was depressed, he didn't just lay there and be depressed.
Kiedy Dawid był przygnębiony, psalmista Dawid, król Dawid, gdy był przygnębiony, nie leżał bezczynnie.
Let's look at Psalm forty-two and forty-three and just see some of the action that David took.
Zajrzyj do Psalmu czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, a zobaczysz, jakie podjął działania.
Now, let me just preempt what I'm gonna say about depression by saying this.
Pozwól, że coś ci powiem o depresji.
I know that many people suffer from depression.
Wiem, wielu ludzi cierpi na depresję. Nie jestem niewrażliwa.
I'm not at all being insensitive. If it's something medical that you cannot help,
Jeśli to problem natury zdrowotnej,
then keep looking for the help that you need until you get it.
to szukaj pomocy do skutku.
But almost everything that I read on the subject says that even if depression is caused from something in your body or something medical, you still have to fight it on several levels.
Nawet jeśli depresja wynika z dysfunkcji organizmu, nadal możesz z nią walczyć na kilka sposobów.
And so maybe you can't do anything about the medical part, but a lot of people's depression really has nothing to do with something wrong with them.
Nie masz wpływu na problemy ze zdrowiem, ale u wielu osób depresja nie ma z nimi nic wspólnego.
It's the way they're thinking.
Problemem jest ich myślenie.
Come on, does anybody know you can think yourself right into a fit?
Myślisz, że możesz negatywne myślenie wpędzić w ten stan?
It's the way they talk. It's their outlook on life.
Sposób, w jaki ludzie mówią, ich spojrzenie na życie, brak wdzięczności,
It's not being grateful. It's not being thankful. But largely, it's just by having your mind on the wrong stuff.
ale przede wszystkim skupianie się na tym, co złe.
And that's what David talks about here.
Właśnie o tym mówi Dawid, Psalm czterdzieści dwa, sześć.
Psalm forty-two five. I love the way he talks to his own soul.
Podoba mi się to, jak mówi do swojej duszy.
Why are you cast down, O my inner self?
Czemu jesteś zgnębiona, moja duszo?
And why should you moan over me and be disquieted within me?
I czemu jęczysz we mnie?
Hope in God and wait expectantly for him, for I shall yet praise him, my help and my God.
Ufaj Bogu, bo jeszcze Go będę wysławiać, zbawienie mego oblicza.
Now, if you read the first part of this, David remembers, like, look at verse, verse three, Psalm forty-two three.
Jeśli przeczytasz wcześniejszy fragment, Dawid wspomina. Spójrz na werset czwarty, Psalm czterdzieści dwa, cztery.
My tears have been my food day and night, while men say to me all day long, where is your God?
Łzy stały się dla mnie chlebem we dnie i w nocy, gdy mówią mi co dzień, gdzie jest twój Bóg?
So he was apparently going through a really rough time, and even people are taunting him saying, well, where's your God?
Więc przechodził naprawdę trudne chwile. Ludzie go pytali, gdzie jest twój Bóg?
Gdy wspominam o tym, lubię jego odpowiedź, gdy wspominam o tym, rozrzewnia się dusza moja we mnie, ponieważ wstępowałem do przedziwnego namiotu, do domu Bożego wśród głosów radości.
These things I earnestly remember. I love his response. These things I earnestly remember and pour myself out within me, how I went slowly before the throng and led them in procession to the house of God, like a bandmaster before.
Nie będę czytać wszystkiego, ale był taki czas, gdy wnoszono Arkę Przymierza do miasta
And so I'm not gonna read the whole thing, but there was a time when he was bringing the Ark of God into the city, and they threw such an outrageous party, and David got so unbelievably happy that he stripped down to a loincloth and danced in the streets.
i było wielkie święto, a Dawid był tak niewiarygodnie szczęśliwy, że włożył lnianą suknię i tańczył na ulicach.
And he said, I'm crying, but here's what I'm gonna think about.
Powiedział, płaczę, ale teraz o czymś pomyślę.
Come on now.
Słuchaj, możesz myśleć o wszystkim, o czym chcesz.
See, you can think about anything you want to think about. You don't have to think about every bad thing that's ever happened to you in your life.
Nie musisz myśleć o żadnej ze złych rzeczy, które wydarzyły się w twoim życiu.
You don't have to just think about all your problems all day long.
Nie musisz przez cały dzień myśleć o wszystkich problemach.
You can choose to remember some good things in your life.
Możesz zdecydować, że będziesz pamiętać o tym, co dobre. I ja też mogę.
And so can I. You know, when I'm feeling a little bit off in the morning, and that's usually when you can tell things are about to go the wrong way.
Gdy rano czuję się źle, to właśnie wtedy wszystko zaczyna się komplikować.
When I'm feeling a little bit off in the morning, one of the things that, well, there's a couple things I'm gonna share with you today, but one of the things that I've found that really, really helps me is just to get thankful on purpose.
Gdy rano czuję się źle, podzielę się z tobą kilkoma rzeczami, ale odkryłam, że jedna z nich naprawdę mi pomaga. Świadome dziękczynienie.
I have a mission this year, so you're gonna hear me say this over and over and over and over and over and over and over, but that's the way we get it.
Mam misję, więc będę ci to powtarzać wciąż i wciąż i wciąż i wciąż od nowa, aż w końcu to zrozumiesz.
I really wanna get people to understand that they can't be passive.
Naprawdę chcę, żeby ludzie zrozumieli, że nie mogą być bierni.
And a passive person wants something good to happen, and they're just gonna sit there and wait to see if it does.
Bierna osoba chce, żeby wydarzyło się coś dobrego, ale siedzi bezczynnie i czeka, czy to się stanie. Ale my musimy być ludźmi nastawionymi na cel.
But that we must be purposeful people. We must be people who live on purpose.
Musimy być ludźmi, którzy żyją ze świadomością celu.
And by that I mean we decide
To ty decydujesz o tym, co będziesz robić, więc kiedy gdy wstajesz rano, powinieneś to robić.
what we're gonna do, and we get up and do it. We don't wait to have to feel like it or to think it's a good idea or to have a whole bunch of people clapping and cheering for us.
Nie czekaj, aż nabierzesz chęci, ani że poczujesz, że to dobry pomysł i nie czekaj na oklaski i zachętę ze strony innych.
Just because my get up and go has got up and gone, that doesn't mean that I have to lay down with it.
To, że tracę entuzjazm, nie znaczy, że muszę z tym siedzieć bezczynnie.
I have greater power than how I feel.
Mogę powiedzieć, wstanę z tej kanapy i zrobię coś ze swoim życiem.
I can actually say, I am gonna get up off of this couch and I am gonna do something with my life.
Ostatnio słyszałam taką zasadę dotyczącą działania, jest prosta, ale świetna.
You know, there's a law of activity that I heard recently, and this is simple, but I love it.
Im więcej robisz, tym więcej możesz zrobić. Im mniej robisz, tym mniej możesz zrobić.
The more you do, the more you're able to do. The less you do, the less you're able to do.
Jeśli chcesz się szybko zestarzeć, przejdź na emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu lat i siedź bezczynnie w fotelu.
And if you want to get old quick, just go retire at sixty-five and go sit in a chair and see what happens to you. People ask me all the time, are you thinking about retirement?
Ludzie mnie czasem pytają, myślisz o przejściu na emeryturę?
No.
Nie, nie. Myślę, żeby robić to dłużej, nie o emeryturze.
No. I'm thinking about refirement, not retirement.
I feel better than most of you do at thirty and forty.
Czuję się lepiej niż większość z was w wieku trzydziestu czterdziestu lat, w dużej mierze z powodu nastawienia.
And a lot of it has to do with attitude. And a lot of it has to do with the fact, yes, that, you know, we try to take care of ourselves, but even more than that, it's the way we think and our outlook on life and putting ourselves into something that's bearing good fruit.
Owszem, dbam o siebie, ale mam też pozytywne spojrzenie na życie i skupiam się na tym, żeby przynosić dobre owoce. Ty tkwisz wśród martwych rzeczy i to się na tobie odbija. Powinieneś oddalić się nawet od martwych ludzi, którzy nie mają nic wspólnego do roboty poza opowiadaniem ci smutnych historii.
You sit or you hang out with dead stuff all the time, and it's gonna get off on you. You even gotta get away from some of these dead people you're hanging out with all the time that have nothing but some sad story to tell you all the time and don't wanna do anything but talk about how bad everything is out in society and how miserable they are.
Nie chcę robić nic innego, jak tylko mówić o tym, jak źle dzieje się w naszym społeczeństwie i jak są nieszczęśliwi. Słyszysz?
Hello? <sighs> That felt good.
Jak mi dobrze.
Nothing dead praises God.
Nic, co martwe, nie chwali Boga.
Amen? Not a dead attitude.
Ani martwe nastawienie, ani nic innego.
Nothing. Psalm forty-two,
Psalm czterdzieści dwa,
verse eleven.
werset dwunasty.
Why are you cast down, O my inner self, and why should you moan over me and be disquieted within me?
Czemu jesteś zgnębiona, moja duszo, i czemu jęczysz we mnie i niepokoisz się? Teraz posłuchaj.
Now hang on to this. Hope in God. You're gonna, I'm gonna tell you something a little bit later about hope.
Ufaj Bogu. Później powie coś więcej o nadziei i wyczekuj, spodziewając się.
And watch this, and wait expectantly. Woo, I love that.
Uwielbiam to.
I'm gonna talk to you in a little bit about expectancy.
Niektórzy z was powinni swoje oczekiwania wyciągnąć z szafy, odkurzyć je i znowu je aktywować, bo wpadli w nawyk myślenia, nie wiem, co się stanie, poczekamy, zobaczymy.
Some of you need to get your expectors out of the back of the closet, dust them off, and get them activated again. Because you've gotten into a habit of just sitting there, well, I don't know what's gonna happen. I guess we just wait and see. Well, I can prophesy.
No to ci prorokuję, nic.
Nothing. Nothing.
Nic.
God said to Jeremiah, what do you see?
Bóg powiedział w księdze Jeremiasza, co widzisz?
Amen? After Abram had lost everything,
Po tym, jak Abram stracił wszystko, Bóg kazał mu wspiąć się na górę.
God took him up, told him to climb a mountain, and he got him up there and he said, what do you see?
Gdy Abram tam wszedł, Bóg zapytał, co widzisz?
And so I don't want to talk about what you've lost today.
Nie mówię dziś o stratach.
It's not that I don't care, but that's not what this is about.
Ja nie chcę myśleć o tym, co straciłam. Nie chcę myśleć o tym, że straciłam dzieciństwo i rodzice mnie skrzywdzili.
I don't want to think about what I've lost. I don't want to think about the fact that I lost my childhood and I was abused by my parents, and you know, now, you know, there's nobody left but me, and I have, I have no good memories from that.
O tym, że nie miałam zupełnie nikogo. Nie mam dobrych wspomnień z tego okresu, ale wiesz co? Będę mówić o tym, co mam.
But you know what? I'm gonna talk about what I do have. I'm gonna think about what I do have and all the benefits and the, the good things that God has done for me.
Będę mówić o tym, co mam, o dobrych rzeczach, które Bóg dla mnie zrobił.
Amen? Please take what I'm getting ready to say, okay.
Proszę wejść do serca słowa, które zaraz powiem.
Some of you have sung the same old song for so long that people are so tired of hearing it.
Niektórzy z was śpiewają tę samą starą śpiewkę od tak dawna, że ludzie mają już tego dość.
What do you think the Bible means when it says, sing unto the Lord a new song?
Jak myślisz, jak należy rozumieć biblijne słowa zaśpiewaj Panu nową pieśń? Nie tylko to, żeby śpiewać Panie, kocham Cię.
That's not just making up some, oh, I love you, Lord. That means just get something coming out of your mouth besides the same old thing all the time.
To znaczy, że z twoich ust powinno wychodzić coś innego niż jestem taki biedny, co ze mną będzie, miałem straszne życie, rodzice mnie nie kochali.
Oh, me, what about me? I've had a bad deal in life. You know, I didn't get a good start.
Moi rodzice też mnie nie kochali, nie umieli, byli dysfunkcyjni.
My parents didn't love me. My parents didn't love me either. They didn't know how to. They were all messed up, dysfunctional.
Ale przetrwałam.
I survived. I'm still here.
Wciąż tu jestem.
I raised four brilliant children.
Wychowałam czworo wspaniałych dzieci.
I'm helping people all over the world.
Pomagam ludziom z całego świata.
It's our attitude.
Chodzi o nastawienie, o sposób, w jaki patrzymy na to, co nas spotyka.
It's the way we look at what's happening to us. Why so downcast, oh my soul?
Czemu jesteś zgnębiona, moja duszo, i czemu jęczysz we mnie?
Put your hope in God and wait expectantly for him.
Ufaj Panu i czekaj, spodziewając się Go.
You wake up in a bad mood, change it.
Budzisz się w złym humorze? To to zmień.
I'm in a bad mood.
Mam zły humor.
Well, most of the world is about two minutes after they get up.
Większość ludzi ma dziesięć minut po wstaniu.
I don't know what my deal was this morning, but I woke up, and I am telling you the truth, for five minutes I was walking to the left.
Nie wiem, co się ze mną działo rano, ale obudziłam się i przez pięć minut chodziłam w lewo.
I was like, I mean, I told Dave, I said, I feel like, and I kept, I'd walk in a straight line, and then I'd find myself going this way.
Czułam się jak... Powiedziałam Dave'owi, czuję się... Zaczęłam chodzić prosto i myślę sobie, o co w tym wszystkim chodzi.
And I thought, what is this all about?
Ale nie wróciłam do łóżka, mówiąc, o rety, muszę mieć jakąś straszną chorobę chodzenia w lewą stronę.
But I didn't just go to bed and say, oh, my gosh, I must have some kind of terrible to the left disease. I'm gonna just... <laughs> It's called fight the good fight of faith.
Tak się toczy dobry bój wiary.
Amen. You gotta fight for yourself sometime.
I czasem musisz to robić dla samego siebie. Twój nastrój należy do ciebie, nie oddawaj go diabłu.
Your moods belong to you. Don't just give them to the devil.
I Psalm czterdzieści trzy mówi dokładnie to samo.
And then again, in Psalm
Nie będę tego znów czytać, czemu jesteś zgnębiona, duszo moja, ufaj Bogu.
forty-three, he says the same thing. I'm not gonna go read it, but why so downcast, oh my soul? Put your hope in God. Now, you know, the interesting thing is sometimes you gotta talk to yourself more than once.
Czasami musimy porozmawiać ze sobą więcej niż raz.
Little self-examination helps.
Badaj siebie.
What is my problem?
Jaki mam problem? Co jest źródłem mojego problemu?
What is the root of my problem? When you're in a stinky mood, don't just look out here at everything.
Gdy masz paskudny humor, nie szukaj przyczyn na zewnątrz. Bo ty, bo ty, mój szef, moja praca, mój dom, moje konto bankowe.
Well, you, well, you, you, my boss and my job and my house and my bank account. How about a little self-examination?
A może sprawdzisz, co jest w tobie?
What is my problem?
Jaki mam problem?
Not being thankful.
Brak wdzięczności.
Not looking at what I do have.
Niedocenianie tego, co mam.
Yeah, last week I had to spend a couple of days in the hospital, not for me, but being with somebody that was sick.
Ostatnio spędziłam kilka tygodni w szpitalu z chorymi ludźmi i wiesz, nie chciałam tam iść.
And, you know, I didn't, I didn't really want to be there.
To znaczy chciałam ich błogosławić, ale tego dnia chciałam mieć wolne.
I mean, I wanted to bless them, but, you know, that was supposed to be my day off.
Wiesz, jak sobie poradziłam?
But you know how I got over it?
Pomyślałam, dzięki Bogu, to nie ja leżę w tych łóżkach.
I thought, man, thank God I'm not the one in the bed.
How many of you would rather be visiting somebody in the hospital than be the one in the hospital?
Wolałbyś odwiedzać kogoś w szpitalu, czy samemu w nim leżeć?
How many would rather visit somebody in jail than be the one in jail?
Wolałbyś odwiedzać kogoś w więzieniu, czy samemu w nim siedzieć?
Woo, hallelujah. And I'm telling you what, the way the world is today,
Powiem ci coś. Dzisiejszy świat potrafi w ciągu kilku minut pozbawić cię całej radości.
it can just vacuum all the joy right out of you, and it only takes a few minutes.
Dlatego musisz walczyć o dobre nastawienie, być wdzięczny i doceniać, co masz.
That's why you gotta fight to keep a good attitude and to, to be thankful and appreciative. And some mornings, I make a list of things to be thankful for.
Czasem rano zapisuję wszystkie rzeczy, za które jestem wdzięczna.
If I got a real bad case, I don't just try to, I get out my I am thankful for.
Gdy jest naprawdę kiepsko, piszę, jestem wdzięczna za...
<laughs> You know, there may be a few people who just wake up happy and they're that way every day of their life.
Może są ludzie, którzy budzą się rano szczęśliwi i są tacy każdego dnia życia.
I'm kind of married to one of those, but I'm not one of those.
Wyszłam za jednego z nich, ale sama do nich nie należę. Dave się budzi i mówi, o, jaki piękny poranek, o jaki piękny dzień, a ja się czuję jakby...
Dave wakes up every morning, oh, what a beautiful morning, oh, what a beautiful day. And I'm like, let me get my caffeine level up before you make any noise.
Daj mi chociaż wypić kawę, zanim zaczniesz ze mną rozmawiać. Dave był przygnębiony, przygnębiony, ale wiesz, co w nim uwielbiam?
You know, David felt, now listen to me, David felt down, down, down. But here's what I love.
Że jest aktywny duchowo, bez względu na to, jak się czuje moja dusza.
He was spiritually active.
Jest jeszcze głębsza część mnie, którą mogę pobudzić do życia, wiara, czyli mój duch.
See, no matter how I feel in my soul, there's a deeper part of me that I can activate by faith, and that's my spirit.
I z pomocą ducha możemy zwalczać ten beznadziejny stan naszej duszy.
And with our spirit, we can fight all this nonsense that comes against our soul, and you will win if you will get up and do the part that God is asking you to do.
I uda ci się, jeśli tuż po wstaniu zaczniesz wykonywać swoją część zadania, o którą prosi cię Bóg. W życiu trzeba być wojownikiem.
You gotta be a fighter in life. It's really easy to give up.
Bardzo łatwo jest się poddać.
You don't need the anointing of the Holy Ghost to give up.
Żeby się poddać, nie potrzebujesz namaszczenia Ducha Świętego.